Improwizuję. Dzień dobry, to znowu ja. Ze mną Natalia Murek, cześć Natka.
Cześć, Roksanka.
<laughs> Jesteśmy na memoriale Agaty Mróz-Olszewskiej. Za nami, nie. <laughs> Za nami pierwszy mecz. Wygrany. Potwierdzasz?
Tak, potwierdzam, 3-0.
3-0, tak, bardzo się... Proszę nie...
Widać, kto ma parcie na szkło w tym zespole i to wcale nie jesteśmy my.
Dobrze, a teraz z serii poważnych pytań. Tak. Wymyślam. Jak się czułaś dziś na boisku? Jak wyglądała twoim zdaniem gra naszego zespołu dziś? Dokładnie w sobotę.
Wyglądała bardzo dobrze, czułam się świetnie, bo Orbita jest naszym drugim domem, można by tak rzec.
Twierdza, twierdza.
Aha, tak, robimy z niej twierdzę. No wszystko szło po naszej myśli, więc nic tylko się cieszyć i oby tak było też w lidze, prawda, Roksano?
Tak, zgadzam się. Czyli uważasz, że to jest świetny trening przed zbliżającą się ligą, która już zaczyna się?
W przyszłą sobotę w Warszawie.
O godzinie
18.
Serdecznie zapraszamy.
Ja tu tylko gram.